Kolejka przed klubem rozstępuje się.
Alfonso, Castel Gandolfo, spotykamy się jak co tydzień, żeby pogadać o interesach. Rybna prohibicja to dobry czas na lewy handel rybą. Spytacie, jak idzie nasz biznes? Nie jest dobrze. Co prawda nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest średnio. To chyba super. Oczywiście, że super. Mam rację, Castel Gandolfo?
Jeden chłopiec urodził się z fiutkiem średnim, a drugi z zajebistym, ogromnym. Spytacie, który jest szczęśliwy? Żaden. Jeden jeździ na wózku, a drugi ma padaczkę. Pytasz, Sergio, czy jest super? No pewnie, że super. Zdrowie.
E, koledzy? Który z grywów zgasił światło?
Sergio? Wpadłeś. Chciwość cię zgubiła. Od dawna podejrzewaliśmy cię, że któryś z nas przycina na boku i podpija, jak jesteśmy w kiblu. To był plan doskonały. Czyściutki metanol. W smaku nie odróżnisz. Za to jego cudowne właściwości ujawniają się po większym spożyciu. Najpierw ślepota, a po kolejnych kilku głębszych śmierć. Mam rację, Castel Gandolfo? Kurwa mać. E, który z grywów zgasił światło? Don Alfonso, Don Castel Gandolfo, Grande Sergio. Złe wieści!
Bambino, to ty? Ktoś zgasił światło.
Tak to ja, Don Alfonso. Wszystkie nasze kłusujące kutry zostały zatopione. Coś ty powiedział?
A, ale jestem wkurwiony! Ładować karabiny laserem! Mieszać beton!
Ktoś za to odpowie i pójdzie na dno w betonowych bucikach, a jak mnie wkur... i w rękawiczkach. To na pewno Straż Miejska.
H W D P B D S M! Kur... w dupę policji, bardzo dobrze Straży Miejskiej!
Panie Alfonso, wypraszam sobie. Ja jestem ze Straży Miejskiej. Barciś, to ty? Kur... nie widzę, zwalniam cię. Eee, panie Alfonso, kochany, zmiłuj się pan. Mam żonę i dzieci. Na same alimenty osiemset złotych miesięcznie, jak psu w dupę idzie. Bez pana pomocy nie dam rady.
Jakie to smutne. Alfonso, zmiłuj się. Zabij go.
Dobra, a teraz do rzeczy. Bambino, co mówi ulica? Kto zatopił nasze statki? Don Alfonso, ja w bajki nie wierzę, ale ludzie gadają, że King Kong.
Bambino dał nie jak King Kong, małpy się boją wody. Bambino, co się dzieje?
Kurwa, wszystko muszę robić sam.